Belka drewniana piętnaście na pięć w klasie C dwadzieścia cztery. Tu mamy ten znaczek. Teraz Wam pokażę. Widać, mam nadzieję, że będzie widać. To jest drewno suszone, czterostronnie heblowane. Takie powinniśmy mieć tam na dachach też. Oczywiście trochę grubsze niż to na ten budyneczek gospodarczy, co u mnie będzie, ale takiej klasy powinno być zawsze drewno na dachach. U nas nie jest, bo jest inaczej, no, bo idziemy po taniości. To kosztowało tysiąc dwieście złotych, czyli taka jedna trzymetrowa, e, trzymetrowa długość, piętnaście na pięć, wychodzi pięćdziesiąt złotych jedna krokiew, e, czyli na tym drewnie stąd z Niemiec zaoszczędziłem jakieś, myślę, że dwa tysiące, bo tutaj jest tego drewna sporo więcej, z tym, że nie jest heblowane, ale jest też suche. Trzymajcie się.